Siemaneczko, z tej strony WitekX GamePlay i zapraszam was do obejrzenia mojego pierwszego odcinku Life of Half-Life. No i słuchajcie, myślę, że nie będę wam mówił, co mam robić w tej serii, gdyż był już, że tak powiem, odcinek zapowiedź. No to tak właściwie był odcinkiem, że tak powiem, granym. No i co w tamtym odcinku zrobiliśmy jedynie, przeszli, jak się wejdzie w New Game. A nie, tutaj tego nie będzie. A nie, Training Room, tak. Przeszliśmy Training Room i żeśmy, no nie, nie chcę aktualizować teraz Windowsa. I przeszliśmy, czyli tak to ujmę, pociąg. Ale słuchajcie, ziomeczki, co się stało, że tak to ujmę, teraz mała zmiana, bo sprawne oczy, które widziały mój odcinek zerowy, już dostrzegły, że teraz jestem na wersji Progressive, czyli, że tak powiem, silnik Half-Life'a 2, tyle że arenki postacie Half-Life'a 1. No i, że tak to ujmę, taka ciekawostka, Half-Life 2 ponoć został stworzony przez fana Half-Life'a, a Half-Life potem to, że tak to ujmę, zaakceptował. To taka mała ciekawostka. Oczywiście nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Trochę się na ten temat naczytałem z postów innych osób, ale nie chcę was oszukiwać, tak więc ja wam nie gwarantuję prawdy, gdyż ktoś się mógł mylić. Tak więc może zacznijmy nasz odcinek. Strażnik, otwórz drzwi do naszego laboratorium, gdzie, że tak to ujmę, wykonamy pewien eksperyment, a raczej tak, wykonamy, tyle, że skutki tego eksperymentu, to ujmę, będą opłakane. Wiem, bo... Przepraszam, najmocniej mikrofon mi spadł. Ja nie wiem, czy ten mikrofon za kołnierzem to dobry pomysł. Nieważne. Całe szczęście, że to było w przerwie. I to nie było zaplanowane absolutnie. A więc tak, postaram się ziomeczków przetłumaczyć. A może nawet się uda, że będzie wersja polska.
Hey, Mr. Freeman.
Nie, dobra.
I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files. Just one of those days, I guess. They were having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out.
Okej.
They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
Dobra, zrozumiałem. To było tak, przepraszam pana, panie Freeman.
I must remember to
Ale mieliśmy mały poślizg odnośnie pociągu. No i niestety było małe opóźnienie 20-minutowe. A teraz chcę, żebyśmy poszli do... No, przeprowadzić ten eksperyment w razie jakichś problemów chyba się tutaj mamy zgłosić. Tak więc chodźmy przeprowadzić ten eksperyment. No to cóż, chodźmy, chodźmy.
This is all within theoretical limits.
Tutaj ktoś gada z biznesmenem. Moment, moment! Moment, to jest ten G-Man, nie?
I hope those containment parameters are still nominal.
Na bank, tak. To jest ten zły G-Man, ale my na razie o tym nie wiemy, gdyż Gordon, że tak to ujmę, jeszcze nie przeprowadził swojego eksperymentu, nie? Myślę, że ci, co znają Half-Life'a, to wiedzą, o czym mówię.
Hello there.
Cześć, cześć, cześć. Nie, nie tutaj, nie tutaj, jeszcze nie tutaj. Swoją drogą ciekawe, jak to zrobili, nie? <clears throat> Tutaj automaty. Ej, serio? Serio nic nie ma?
Greetings!
Serio? Już wszystkie się wyczerpały? Pijawki. O, tutaj coś. <laughs> Aha, odpaliliśmy coś. Okej, nieważne. No, no, no rusz się. To my chyba teraz mamy iść po... Ojej! Patrzcie, Freeman.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
<laughs> Ty, fajnie. My jesteśmy Gordonem Freemanem, tak wam jeszcze teraz przypomnę. No ale bez zbrojki to nic nie wskuramy, tak więc lecimy po nasz pancerz.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
O, potwieramy te drzwiczki. Witam w HE Mark IV systemu ochronnego, który jest używany, żeby sprawdzić kondycję. No i mamy fajną muzyczkę w tle. Ale że tutaj coś takiego znaleźliśmy, to bierzemy, nie? Mam nadzieję, że ta muzyka w słuchawkach teraz nie jest za głośna. Jeżeli tak, to was przepraszam. Po prostu ja tego nie widzę na bieżąco. Tak więc chodźmy teraz przeprowadzić ten cały eksperyment.
Ah, it's good to see you.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel
Okej, otwieraj, otwieraj, otwieraj. Nie wiem, jak tego strażnika nazywać. Po prostu strażnik. Pamiętam, że jeden z tych strażników to był, jak on się nazywał, Barney, nie? To był potem przyjaciel Gordona w drugiej części. Był to też jeden ze strażników, który przeżył ten mały wypadeczek razem z Gordonem. I nie wiem, czy tutaj w tej grze go spotkamy gdzieś pod koniec gry, czy nie. Ale wiem, że jakoś się złożyło, że potem byli przyjaciółmi. Dobra. W razie czego quick save'a zrobimy? Hej. Dobra, chrzanić to.
Freeman?
No cześć, cześć, cześć. Dobra. Ja nie wiem, czy nie wrzucić może do tego Half-Life'a potem jakiejś modyfikacji po zakończeniu serii. A więc okej, ja. Dzień dobry panom.
Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
Dzięki.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
Dobra.
Bit of a gamble, but we need the extra resolution.
A więc tak, ten powiedział, że dobrze mnie widać, ten powiedział, że administracja jest chyba jakaś tam, że co się dzisiaj wydarzy.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some length to get it.
Chyba nie jest zadowolona.
They're waiting for you, Gordon, in the test chamber.
Nie czekaj na nie. A teraz bez czekania idź do pokoju doświadczeń. Dobrze, że się podszkoliłem w tym angielskim. Dobrze.
Hello.
Quick!
Ej, what the...
It's about to go critical.
What the hell is going on with our equipment?
It wasn't meant to do this in the first place.
Dobra, tam się coś popsuło. Niech to naprawią.
Most of the simulation results are perfectly acceptable, you know.
Chociaż nie jestem pewien, czy to przypadkiem nie ma związku z tym, co się zdarzy w laboratorium. A co się zdarzy w laboratorium, to sami zobaczycie w Test Lab. Okej, Test Lab. Loading. Tak się zastanawiam. A, to jest pusta flaszka po wodzie, bo trochę mnie już zeschło w gardle. No nieważne.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Dobrze.
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
And, potentially, the most unstable.
Tak się zastanawiam, co oni mówią.
Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Dobra, nieważne, ja tego nie przetłumaczę.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Ten powiedział, że nie jesteśmy herosami, tylko jakimiś profesjonalistami.
Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Well, go ahead. Let's let him in now.
Dobra, zróbmy ten eksperyment, który się okaże fatalną pomyłką. No to co, hop do góry, z grubej rury. No i jazda. Aha, dobra.
Testing.
Ten testuje mikrofon.
Testing.
Dobra, gdzie oni są?
Everything seems to be in order.
A, tam są.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments.
Dobra, Gordon, teraz odpal maszynę, coś takiego.
If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Po prostu będziemy musieli to włączyć. Tym przyciskiem. No to zaczynamy. To będzie to. Tam już się zablokowało.
Very, very good. We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
Mały lag. Boom.
I'm seeing predictable phase arrays.
Au. Nasz zbroja nam spadła, nieważne. Szybciej by to mogło się dziać, niestety.
Stage 2 emitters activating now.
Dobra.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can.
Co tu się dzieje? No.
Overhead capacitors to 105%.
Cholera, trochę nam się tutaj nudzi.
It's probably not a problem.
To nam mówi, że jest mały.
Probably, but I'm showing a small discrepancy in...
Problem.
Well, no, it's well within acceptable bounds again. Sustaining sequence.
Dobra, i teraz będziemy musieli dopchać wózek.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment now. Look to the delivery system for your specimen.
Dobra, no to jedziemy z tym eksperymentem. Niestety, ale nasz Gordon nie przeczuwa, co się święci.
Oh dear!
Gordon, get away from the beam!
Shutting down. No! Attempting shutdown. It's not. It's not shutting down. It's not.
Auć, ci oberwali. My zaraz też oberwiemy. Otwierać, otwierać, otwierać! Niestety nic takiego. Tutaj już nam się pojawiają potworki. Dobra, i co się dzieje? No coś chyba pod okiem. Nieważne.
Dobra, ocknęliśmy się na momencik. Dostaliśmy i nas przeteleportowało do wymiaru nowego. Znowu nas trafiło, znowu zostaliśmy przeteleportowani do jakiejś dziury. Dobra, ładowanie i zaczynamy zabawę prawdziwą. Teraz się zacznie, jak już się zdarzył ten mały wypadeczek. Force and Conquest. Fast, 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 żeby nas nie trafiło, ok. Musimy teraz dawać quick save. Dobra. Access deny. Dobra, otwierać się. Dobra, nie pomożesz już strażnikowi. Wow! Ale bym nas przylutowało. Dobra. No to idziemy do góry. I tak z grubej rury.
Why didn't they listen?
We tried to warn them.
Dlaczego mnie nie słuchacie?
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
Wiedziałem, że tak się stanie. Coś takiego.
Gordon, you're alive.
Gordon, ty żyjesz.
Thank God, hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out.
Jakimś cudem.
Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
Musisz stąd wyjść, proszę. Wyjść
You'll need me to activate the retinal scanners.
to wszystko nie.
I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
I coś takiego. Ja ci pomogę.
With my brains and your brawn, we'll make it out of here.
Wow! Aha, dobra, bo one cały czas są teraz teleportowane z tego... Wow. Znowu mi spadł mikrofon. Niestety, ale on nie jest przystosowany do, że tak to ujmę, takiego trzymania, więc chodźmy dalej.
Who is
Wow, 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 wow. Dobra, z tego pamiętam, to trochę będzie musiało powybuchać i teraz pójdzie w drzwi. Okej, mikrofon mi się trzyma. Potem lecimy, lecimy. Co się będziemy ociągali? Ładowanie. I przydałoby się zdobyć naszą pierwszą broń. A, niestety to ładowanie jest trochę denerwujące. Aha, teraz im nie stawimy czoła, bo nie mamy broni. Lasery. Zrobię tutaj quick save'a. I patrzcie, jak na nie staniemy, to niestety, ale nam wszystko kasuje, całe życie, więc ja wolę laserów nie dotykać. Tu już jest drugi. Spadamy stąd. Save it. I mamy łom. Moment, gdzie on jest? Wytychy? Ale...
No, mamy łom w ręce. Lecz go nie mamy jakby. No dobra, to jest dziwne, że mamy łom w ręce i równocześnie go, że tak to ujmę, nie mamy. Coś mi się w tej progresywce oszty porypało. Cześć.
Gordon! Man, am I glad to see you. What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
Dobra, czyli co się tutaj dzieje i co jest grane.
Okay, we might live longer if we work together.
No dobra, chodź ze mną, strażnik. Ładowanie.
I would really like a cold one right now.
Wiecie co, może ja naprawię ten cholerny łom, bo nic z tego po prostu nie widać. Tak więc spróbuję zresetować grę i widzimy się po krótkiej przerwie. Ja tutaj... A Gordon sobie tutaj porozmawia z Barnim, ok? No to fajno. A więc ziomeczki, już jestem i niestety złe informacje. Nijak nie mogę tego naprawić. Próbowałem już wszystkie opcje, widać, że będę musiał przeinstalowywać grę. No i zapewne stracę wtedy też save'y. No ale będę mógł chyba, ryzykujmy, przejść to jeszcze raz. No a teraz lepiej chodźmy dalej. I trochę się kurczę z tymi gnomami. O rany! Zacopali mi ziomusia. To za ziomka, frajerzy. Okej, i teraz gdzie? Chyba tędy, nie? No niestety nasz ziomuś poległ. Próbując nas bronić. Chociaż sami też byśmy sobie dali radę i zobaczmy. No nie, pistoletu też nie widzi. Oj, przeinstaluję grę. Dobra, lecimy dalej. Moment, tutaj coś wybucha? No tak, coś wybuchało. O kurde. Biedny ziomuś. O, moment, tam się można jakoś dostać. Nie, nie można, nie można. Szkoda. Tutaj coś jest. O, muzyczka! O kurde. Padłeś. No. A u góry same rury. Jak to ujmę latareczka.
Ziomuś. Cierpienia ci oszczędzę. Ej, skąd my mamy ten 1% tarczy? A, wtedy jak żeśmy w szafce tak to ime znaleźli. Okej, to przejdziemy. What the hell? Trzy strzały i poległ. Ej, ziomuś, żyjesz? Co do... Aha, bo akurat nie robiłem reloada. Co do licha. O, tam chyba ktoś weszedł. Czy tam wszedł, jak to się mówi. Nieważne, dobra. Skoro tu jest ziomuś, to po coś go dali.
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
O kurde. Dobra. Tutaj jest, że niebezpieczeństwo, więc żaby żeśmy znaleźli. Wow! Ziomuś, idziesz? Nie. Ziomek. No, chodź tutaj, potworek, chodź tu, chodź tu. Bum, siakalaka, giniesz. No, gdzie nasz ziomuś? Tu jesteś. Come on.
Ah, it's good to see you. Fine. You won't even know I'm here.
No chodź, ziomek. Idziesz, idziesz. Bo tutaj widziałem... Tak, dobrze widziałem. Tutaj jest coś dla naszego... O kurde, granaty, luczarnia. Nice. Nice. Może coś jeszcze będzie. Dobra, otwierajcie się. I ziomeczki już z tego pomieszczenia. O, jeszcze amunicja. Okej, ziomek, ty już mi nie będziesz potrzebny, ale cię oszczędzę, bo ja nie jestem taki, że wszystkich zabijam.
I predicted all of this, you know. All of it.
Ja rozwalam jedynie te potworki, a ziomków nawet próbuję chronić. A więc tak. Ziomeczki. Ja już powoli kończę ten odcinek. Nie martwcie się, będą następne. Jeszcze tylko quick save'a tutaj zrobię. To było na H. Save. Chociaż nie wiem, czy ten quick save będzie... A to był inny ziomek, a to zabijemy. <laughs> To zabijemy. Bo to nie był mój ziomek. O, o to chodzi.
I hope those people in the Lambda lab can get this
To jest mój ziomek.
No dobra, ziomeczki. W takim razie ja już kończę ten odcinek, ale nie martwcie się, będą kolejne, do których oczywiście serdecznie zapraszam. I jeżeli wam się podobało, o, tutaj jeszcze jest uleczarnia, której wcześniej nie dostrzegliśmy, więc jeżeli wy też nie dostrzegliście, to również lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie mój kanał znajomym. No i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka. Siemanko, cześć, papa, tu WitekX GamePlay.